Witam Was bardzo serdecznie i zapraszam dziś do takiej prezentacji tabletu Samsung Galaxy Tab Pro 10.1 cala. Będzie to taka sentymentalna podróż w czasie po flagowych tabletach Samsunga. Serdecznie zapraszam. A mówię tutaj o sentymentalnej podróży w czasie, ponieważ jest to naprawdę bardzo stary tablet od Samsunga. Tab Pro była to ta flagowa linia tabletów przed tabami S. I tak naprawdę ten tablet, z tego co pamiętam, pojawił się w 2014 roku, a tuż po jego premierze, tak naprawdę chyba w odstępie kilku miesięcy, pojawił się Tab S. I tak naprawdę jeśli chodzi o ten tablet, no to mamy tutaj wykonanie takie, można powiedzieć, że standardowe jak na Samsunga w tamtym okresie. Jak widzicie tutaj to na przebitkach, ten tył oraz aparat jest to tak naprawdę żywcem wzięte z Galaxy Note'a 3, który premierę miał w 2013 roku już pod koniec. I tak naprawdę tutaj mamy zachowany ten design, czyli tylna klapka przypomina skórę, dodatkowo mamy tutaj takie fajne przeszycie. Oczywiście to jest wszystko plastik, jak na tamten okres, no, Samsung nie wprowadził aluminium, aluminium dopiero pojawiło się później. Z tego co pamiętam, aluminium było dopiero w Tabie S2 albo nawet S3, ale chyba Tab S2 już miał aluminiową ramkę. Właśnie co chodzi o ramkę, tutaj ramka wykonana jest z plastiku. Możemy na niej znaleźć przyciski do regulacji głośności, przycisk power, dwa głośniki stereo, również mamy złącze mini jack 3,5 mm, dodatkowo znajdziemy slot kart micro SD. Również możemy znaleźć port micro USB 2.0 do ładowania tabletu. Na górze nad aparatem mamy port podczerwieni, żebyśmy mogli sobie sterować urządzeniami domowymi. Tak więc to wyposażenie jak na tablet, no, powiem, że było takie dosyć dobre. Warto też zaznaczyć, że ten tablet już miał przednią kamerkę, tak więc można było prowadzić jakieś wideo konferencje, no i to oczywiście było plusem. Ale jeszcze w kwestii designu powiem Wam szczerze, że naprawdę ten design zestarzał się dobrze. Patrząc na ten tablet, nawet teraz ten design jest taki szczególny, przynajmniej mi się on bardzo podoba. Pamiętam jeszcze te czasy. Wtedy tak naprawdę no ja byłem takim młodym chłopakiem, który dopiero się zaczynał tym interesować i pamiętam te tablety, czy Note 3. Podobnie mój ogromny sentyment do Note'a 4. On miał tą premierę w 2014 roku, chwilę po nim tak naprawdę wyszedł ten Tab S, który tak naprawdę różnił się głównie ekranem. Tam mieliśmy zastosowany po raz pierwszy w tabletach Samsunga wyświetlacz Super AMOLED, również podobnej przekątnej chyba 10,5 cala. Ekran miał bodajże tą samą rozdzielczość, więc Ekran był dosyć dobry, tylko że tam właśnie mieliśmy tego AMOLEDa, który no naprawdę dokładał dużo tak naprawdę wartości. Dodatkowo design uległ zmianie, mieliśmy tam już ten design taki plaster miodu, czyli ten taki znany z Galaxy S5. Podsumowując design, moim zdaniem jest on naprawdę bardzo dobry i bardzo dobrze się zestarzał. W dalszym ciągu patrząc na ten tablet, aż się łezka wokół kręci, bo ten design jest taki wyjątkowy. Jeśli chodzi o wyświetlacz, mamy tutaj 10,1 cala. Jest to ekran Super Clear LCD, tak Samsung go nazywał. No i ma on rozdzielczość 2560 na 1600 pikseli. Jest naprawdę wysoka rozdzielczość, tak więc ten ekran do tej pory jest naprawdę bardzo ostry. Podobną rozdzielczość, z tego co pamiętam, mamy chyba nawet w MacBookach Pro, tak więc no to pokazuje, że ten ekran dalej spisuje się dosyć dobrze. Tak jak mówiłem, ciut nowszy Tab S został wykonany już ten jego ekran w technologii Super AMOLED. Tutaj mamy właśnie jeszcze LCD, ale powiem Wam szczerze, że on naprawdę jest bardzo dobry. Jednak no, AMOLED będzie lepszy, ale po prostu jak na tamte czasy i nawet do tej pory przyjemnie korzysta się z tego ekranu. Zagęszczenie pikseli jest to ponad 300, tak więc spokojnie nie widzimy poszarpanych krawędzi. Pod spodem po prostu mamy przyciski do takie standardowe, te Samsungowe, czyli przycisk ostatnich aplikacji, przycisk Home oraz przycisk cofania. Co warto zaznaczyć, też taka główna różnica między tym tabletem a Tabem S to fakt, że ten został na Androidzie 4.4.2, jest to KitKat, a Tab S, który właśnie również pojawił się w tym samym roku, dostał aktualizację do Lollipopa, czyli do Androida 5.0, a później do Androida 6.0 Marshmallow i już na tym Androidzie został. Warte jest to podkreślenia, ponieważ no, te tablety były dosyć podobne, a Samsung tak naprawdę szybko pod względem aktualizacji systemu uśmiercił właśnie Taba Pro. A jeśli chodzi o specyfikację, mamy tutaj ośmiordzeniowy procesor Exynos 5420. Jak już mówiłem, jest to ośmiordzeniowa jednostka, rdzenia A15 o taktowaniu 1,9 GHz i rdzenia A7. Dodatkowo to znaczy, że procesor został wykonany w 28 nanometrach. No i jak na tamte czasy był to tak naprawdę flagowy procesor od Samsunga. No w dzisiejszych czasach 28 nanometrów nie robi żadnego wrażenia, jest to już dosyć stara jednostka, ale większość aplikacji jest jeszcze obsługiwana. Jak widzieliście, mamy tam Netflixa, usługi Play działają. W dalszym ciągu mamy 2 GB pamięci RAM oraz 16 GB pamięci wewnętrznej z możliwością rozbudowy o karty microSD. I warto to zaznaczyć, bo 16 GB to już wtedy nie było dużo, szkoda, że Samsung nie pokusił się o 32 GB. Z tego co kojarzę, to właśnie Tab S już miał chyba też 32 GB, tutaj zostaliśmy z 16.
Ona wystarcza, ale tak naprawdę do tylko kilku podstawowych aplikacji. Musimy się wspomagać raczej kartą microSD. Występowała również wersja z po prostu modułem LTE, tak więc mogliśmy sobie używać internetu. Była do tego po prostu osobne wejście obok kart microSD. Jeśli chodzi o baterię, mamy tutaj baterię 8220 mAh. I powiem szczerze, że jak na tablety jest to moim zdaniem taka rozsądna pojemność, nawet w tamtych czasach oraz w tych jest to taka pojemność, która spokojnie wystarczy na użytkowanie tego tabletu, nawet teraz z używaną baterią na spokojnie dobre kilka godzin. Warto zaznaczyć, że jeszcze wtedy nie mieliśmy szybkiego ładowania, tak więc występowało tutaj ładowanie 10W ładowarką 5V 2 A, dlatego no niestety ta bateria ładowała się naprawdę długo. Szybkie ładowanie chyba weszło dopiero w Tabie S2 albo nawet Tabie S3, tak więc no nie mam tutaj mowy o Tabie Pro. Tak jak już mówiłem, mamy tutaj Androida 4.4.2 KitKat, no i niestety ten tablet nie dostał aktualizacji do wyższego systemu, chociaż sam procesor, wydajność, parametry spokojnie by na to pozwalały. Niestety tutaj tego nie dostaliśmy. Warto zaznaczyć, że mamy również tutaj nakładkę TouchWiz, jeszcze nie był to Samsung Experience. Myślę, że wielu starszych użytkowników doskonale pamięta tą nakładkę, ale w wersji na smartfony naprawdę lubiłem tą nakładkę, używałem jej na przykład w Samsungu Galaxy S4 i sobie ją chwaliłem. Ona lubiła się zacinać, ten TouchWiz zawsze nie był jakąś wydajną nakładką w porównaniu do konkurencji, ale wygrywał pod względem funkcjonalności. W tym tablecie na przykład mieliśmy obsługę wielu okien, tak więc mogliśmy już uruchomić sobie więcej niż jedną aplikację na ekranie, no co należało po prostu zaliczyć na plus. Możecie powiedzieć, że ja tak bardzo sentymentalnie podchodzę do tego tabletu, tak go chwalę. No, jest to aż dziwne. Tak naprawdę jest to kawał historii tabletów Samsunga, który myślę, że można śmiało odświeżyć. Tablety jest to segment, który nie jest jakiś bardzo popularny, tym bardziej jak mam okazję przetestować jakąś taką perełkę, która no, po prostu zapisała się jakoś tam w historii tych tabletów Samsunga, no to myślę, że jest to jak najbardziej fajną opcją do przetestowania. Wiadomo, nie jest to pierwszy iPad, do którego bardzo dużo ludzi podchodzi z takim sentymentem jeszcze większym niż ja tutaj do tego tabletu, ale może kiedyś uda mi się go zdobyć i sobie go jakoś zrecenzujemy. Jeszcze tak szybko w kwestii aparatów. Z tyłu mieliśmy aparat 8 megapikseli, który pozwalał na nagrywanie filmów w Full HD przy 60 klatkach. Został on wsparty diodą doświetlającą. Jest to, z tego co kojarzę, ten sam aparat, który mieliśmy w Note 3 Neo, czyli również w bardzo starym smartfonie. A z przodu możemy znaleźć aparat 2 megapiksele, który no, jest taki bardzo przeciętny, ale do rozmów już wtedy wystarczył i myślę, że w dalszym ciągu można z niego korzystać. Jeden jak i drugi aparat tak naprawdę był przeciętny, ale fajnie, że on się znalazł. Choć jak się postaramy, to w dobrych warunkach oświetleniowych nadal tym tabletem możemy zrobić nawet ładne zdjęcie, tak więc dobrze, że ten aparat się tutaj znalazł. Warto zaznaczyć, że była również możliwość dokupienia dodatkowego etui, które przykrywało ekran, a zakładało się je na tylną klapkę. Ta tylna klapka tego etui miała praktycznie taki sam wzór, jak mieliśmy na tylnej klapce, tak więc to nie odbiegało za bardzo. Dodatkowo chroniło aparaty oraz ekran, no i mogliśmy używać tego etui w takiej pozycji. To etui ma tutaj magnesy po jednej, jak i po drugiej stronie, dlatego możemy sobie po prostu tak złapać i pod kątem używać tabletu, tak więc jest to no naprawdę fajne rozwiązanie i to nawet teraz się przydaje. Gdy nie mamy jakiegoś covera na tablet z klawiaturą, to możemy sobie tak używać tabletu. Przechodząc do szybkiego podsumowania, Galaxy Tab Pro była to linia naprawdę dobrych tabletów od Samsunga. Wtedy tak naprawdę chyba jedna z najlepszych na rynku. Oczywiście pomijając iPady, bo to była troszeczkę inna kategoria, ale również były to tablety. Ten tablet miał tak naprawdę krótki żywot, ponieważ niedługo po jego premierze pojawiła się wersja Tab S, która po prostu była bardziej promowana przez Samsunga, miała tam lepszy ekran i po prostu była jednak no, lepsza i też dłużej została ona wspierana, bo Tab S dostał aktualizację do Androida 6.0, ten niestety utknął na 4.4.2, gdzie myślę spokojnie 6.0 by na nim hulał i dałoby się z niego bezproblemowo korzystać. Dużo ludzi już kupowało Taby S zamiast Taba Pro. No, on miał właśnie ten lepszy wyświetlacz, to była znaczna, znaczna część tego urządzenia, to więc no, dlatego tyle osób na to zwracało uwagę, bo tak naprawdę głównie patrzymy na ten ekran. Ale w mojej opinii ten Tab Pro był i jest dalej no, fajnym urządzeniem, a jak na tamte czasy był to naprawdę dobry, flagowy tablet. Nie pamiętam, jaka była to wtedy cena, ale dzięki temu, że Taby S się pojawiły, to raczej ten Tab Pro zaczął szybko tanieć. Generalnie taka fajna wspominka dotycząca tych starszych urządzeń od Samsunga. Ja bardzo lubiłem ten design tutaj z Note'a 3, dlatego też tak sentymentalnie do tego podchodzę. Note 3, Note 4 to są te klimaty, które są bliskie po prostu mojemu sercu. No i myślę, że to było wszystko w tym filmie. Jeśli macie jakieś pytania lub opinie dotyczące tego urządzenia, lub też tak sentymentalnie do niego podchodzicie, zapraszam śmiało do sekcji komentarzy. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę. Trzymajcie się, no i pozdrawiam. Cześć!